Cześć, cześć koziorożce! Witam na kanale Yin i Mar. Ja mam na imię Paulina i dzisiaj stawiam dla Was karty na listopad. Sprawdźmy, co się wydarzy. No dobrze. To teraz sobie przetasujemy chwileczkę te karty i zaraz sprawdzimy, co do Was idzie w listopadzie, jak się sprawy będą miały. Ok. Moje drogie koziorożce, jeśli to przesłanie dzisiejsze Wam się spodoba, to bardzo proszę, napiszcie w komentarzach listopad przyjmuję. A teraz już rozłóżmy. No wspaniale. Moje kochane koziorożce. Więc taka energia na teraz, w której jesteście, albo byliście, albo dopiero właściwie zaczyna się coś dla Was, to jest energia nowych początków. To jest jakaś nowa przygoda, jakaś nowa sytuacja, gdzie jesteście, że tak powiem, świeżakami, jesteście jak ten głupiec właśnie tutaj w tej karcie, czyli jak takie trochę dziecko. Jest w tym dużo radości, jest w tym dużo ekscytacji. Widzę niesamowitą chęć do działania, wyjście ze swojej własnej strefy komfortu, zaczęcie czegoś nowego, jakiegoś nowego cyklu. Więc ym, dla niektórych z Was może to dotyczyć relacji, może to dotyczyć związków, że właśnie zaczynacie jakiś nowy związek, nie wiecie, dokąd on Was doprowadzi, nie wiecie tak naprawdę, czy będzie trwał długo, czy to tylko na trzy miesiące, ale w tym momencie Was to nie obchodzi. Nie myślicie, dokąd dojdziecie i nie myślicie, jak daleko zajdziecie w tym temacie, tylko cieszycie się tym, co jest tu i teraz. Dla niektórych z kolei może to oznaczać nową pracę. Nowa praca łącząca się jakby z nowymi obowiązkami, ale wy jesteście na to gotowi. Wy y, jakby widzę tutaj przede wszystkim dużo radości właśnie i takiego entuzjazmu, że zaczyna się coś nowego, jakiś nowy moment, jakaś nowa chwila, czyli albo właśnie nowa praca, albo nowy związek, albo zostaliście właśnie rodzicami i to jest ten nowy, nowe dziecko w rodzinie i jeszcze może nie wiecie, z czym to się wszystko je, ale jak mówię, no, entuzjazm, chęci i, i, i radość. Więc co, czegokolwiek nie dotyczą teraz te karty, no to trochę Wam <laughs> zazdroszczę, bo to jest bardzo piękna i dobra energia. Energia nowych początków, nowych możliwości, zaczynania czegoś, jakiejś nowej ścieżki w swoim życiu.
I tak jak mówię, nie, nieważne jest na ten moment, jak to się skończy i gdzie Was to doprowadzi, ważne jest, że podjęliście jakąś decyzję, zrobiliście pierwszy krok ku nowemu i jest Was ta ekscytacja, albo jeśli nie wiecie, o czym mówię, no to zapewniam Was, że w listopadzie się przekonacie na własnej skórze. Moi drodzy, tutaj rozkładam dla Was cztery karty, każda, że tak powiem, na jeden tydzień, czyli pierwszy, drugi, trzeci, czwarty tydzień listopada, czego bardziej konkretnie możecie się, że tak powiem, spodziewać. Więc w pierwszym tygodniu trzeba będzie zadbać o swoje. Okay? Mamy tutaj czwórkę pentakli, czyli z tego entuzjazmu, z tej ekscytacji trzeba troszeczkę zejść na ziemię, ok? I sprawdzić, czy Wam się tak naprawdę wszystko tutaj kalkuluje. Więc może trzeba będzie przejrzeć jeszcze raz umowę na przykład, czy ta kwota, na którą się umawialiście, jeśli ten temat dotyczy Waszej nowej pracy, nowej ścieżki kariery, jakiegoś nowego projektu, zaczynacie ym, swoją przygodę, że tak powiem, z samozatrudnieniem, ma jakiś startup, jakaś nowa firma, coś otwieracie nowego, no to tutaj trzeba będzie sprawdzić, czy wszystkie umowy się zgadzają, czy w banku wszystko nam dobrze powiedzieli, czy pani Krysia w urzędzie się nie pomyliła na pewno. Tak jak mówię, czy ta kwota na waszej umowie, powiedzmy, o pracę jest tą kwotą, którą rozmawialiście na rozmowie kwalifikacyjnej, ok? Jeśli to jest temat związków, zaczynacie nowy związek, no to w pierwszym tygodniu będziecie chcieli sobie tak odpowiedzieć na pytanie, hmm, czy to jest na pewno to, trochę tak wejdzie taki temat kalkulacji, czy, czy ten związek mi się jakoś tam opłaca, czy yy, tyle, ile ja daję z siebie, to czy również tyle otrzymuję. I taki yy, właśnie moment, nie chcę powiedzieć kalkulowania na chłodno, ale zastanawiania się, czego tak naprawdę wy potrzebujecie, tak? Co jest dla was ważne w tym związku i czy to jest wam dawane, czy to jest wam w jakiś sposób dostarczane. Więc takie skupienie się na swoich również zasobach, ok? Czy mówimy o pieniądzach, czy mówimy o emocjach, zasoby będą w pierwszym tygodniu ważne. Drugi tydzień przynosi taką pełnię, przynosi spełnienie, przynosi relaks. Dla niektórych z Was będzie to czas spędzony z rodziną, ale w taki bardzo pozytywny sposób. To będą wyjścia do restauracji, to będzie czas spędzony z dziećmi, to będzie obdarowywanie również siebie, to będą jakieś prezenty dawane, dostawane.
Dla tych, którzy wchodzą w jakąś nową tutaj, w tym głupcu i w tej trójce pałeczek, w jakąś nową relację i tutaj po takim jakby może jakiejś właśnie kalkulacji, zastanawianiu się, to odetchniecie trochę i poczujecie, że ten związek ma przyszłość, że, że wam, że, że właśnie zobaczycie, że to, co zaczynacie teraz, w dalekiej przyszłości, taka wizja was y, czuję dopadnie w tej dalekiej przyszłości, że to jest związek, który jest zdrowy, który ma dobre podstawy i mm, to jest związek, który ma szansę się sformalizować, macie szansę stworzyć rodzinę, macie stworzyć, macie szansę, przepraszam, stworzyć dom. To są te emocje, które wa-, do Was przyjdą w drugim tygodniu. Jeśli jesteście właśnie na przykład nowi w pracy, zaczynacie jakąś nową pracę, zaczynacie, jak mówię, swoją własną firmę, no to w drugim tygodniu poczujecie również, że macie szansę na sukces, że to Wam przyniesie profity, że Wam to przyniesie dobrobyt, dobrostan i że to, co teraz zasialiście, tak, w niedalekiej przyszłości um, zaowocuje. Jakby zbierzecie niedługo już owoce tej y, swojej pracy. Także drugi tydzień pod względem rodzinnym, tak, spotykania się z rodziną, jakichś imprez może rodzinnych, y, czasu spędzonego z dziećmi, czasu spędzonego z rodzeństwem, z rodzicami y, i takie bardzo pozytywne emocje. W trzecim, moim drodzy, tygodniu wracacie trochę do właśnie tematów obowiązków, zarabiania kasy. Tutaj jest taki moment, że jeszcze trzeba podopinać różne rzeczy, że zobaczcie w ogóle, to teraz tak do mnie trochę dotarło, że taki jest tydzień taki, tydzień taki, czyli tutaj pierwszy i trzeci to są pentakle, skupienie się na zasobach, na pracy, na obowiązkach, dopinaniu różnych rzeczy, umowy, urzędy, a drugi tydzień i czwarty to są puchary, czyli takie tutaj trochę pracy, tu odpoczynek. Tutaj, że jak powiem, pracuję, pracuję, a tutaj się cieszę z tego, co sobie już wypracowałem. I taki relaks, ok? Więc pierwszy i trzeci tydzień skupienie się właśnie na finansach, na obowiązkach, a z kolei drugi i czwarty to taki relaksik, taka pełnia szczęścia, spotkania ze znajomymi, spotkania z ukochanym, randki, szczególnie z moi drodzy w czwartym tygodniu, gdzie tutaj mamy pazia pucharów, więc jakieś również dla niektórych nowe znajomości, właśnie jakieś takie pierwsze spotkania, pierwsze randeczki, dla tych, którzy są w związkach, no to taki czas poświęcony tej drugiej osobie, również czas poświęcony znowu dzieciom, więc taki będzie, powiedziałabym, work-life balance w miesiącu listopadzie. Będziecie czuli, że i kasa się zgadza, i że Wam się wszystko udaje, że jesteście jakby, macie wszystko pod kontrolą, Te sprawy, które trzeba podopinać, to Wam się wszystko uda i rodzina też będzie zadowolona i Wasi bliscy nie będą narzekać, że Was wiecznie nie ma i że tylko kasa, kasa, praca, praca, tylko właśnie to takie będzie mocno harmonijne i zrównoważone. To jest karta, moi drodzy, wyciągnęłam teraz kartę na Waszą rodzinę, na dom. Mamy tutaj sąd, więc takie dla niektórych, jeśli zmagaliście się na przykład z jakimś przeziębieniem, z jakimś choróbskiem, to wyzdrowienie, również wyzdrowienie kogoś w Waszej rodzinie. Jeśli ktoś był chory, no to w listopadzie odzyska siły, będzie czuł się lepiej. To też są spotkania rodzinne, więc tak jak mówię, to się pokrywa tutaj mi z dziesiątką pentakli pięknie, że będzie dużo gości, będziecie się spotykać, ktoś się do Was odezwie, może jakaś dalsza rodzina przyjedzie i taki wspólnie pięknie spędzony tutaj czas. Jeśli chodzi o związki i o relacje, no to mamy Króla Pucharów, który jest jakby przedłużeniem w tym momencie Pazia Pucharów, więc takie poczucie spełnienia, poczucie spokoju, pełnia szczęścia w jakimś sensie, taka równowaga emocjonalna, balans emocjonalny. Tutaj nie widzę jakichś, że tak powiem, odmian losu. Balans, harmonia to samo, wszystko jest ok. Jeśli chodzi, moi drodzy, o tematy pracy, o tematy finansów, mamy dziesiątkę pałeczek. No, jakiś etap poprzedniej, poprzedni dobiegł końca, czy dobiega końca i zaczyna się coś nowego, więc te pierwsze karty bardziej tutaj się kładą na tematy dla większości z Was pracownicze, finansowe, kariery. Kończycie jakiś etap, gdzie może do tej pory czuliście się niedocenieni, przebodźcowani, zmęczeni, nie szło tak, jakbyście chcieli i w listopadzie rozkwitacie, jest zmiana. To nie chodzi o to, że nie, jakby dla niektórych tak, może się jakby, mm, może zakończycie jedną pracę i zaczniecie jakąś nową, tak? Czyli nowa ścieżka kariery, stara się kończy. Dla niektórych zostajecie w starej pracy, ale jakby zmiana energii, tak? Nie będziecie się już tak czuli przeładowani, poczujecie się docenieni, może jakieś nowe stanowisko, jakieś nowe obowiązki, które Wam właśnie dmuchną wasze żagle i poczujecie, że w sumie to zaczynacie tak naprawdę coś nowego, coś dużo lepszego. Więc jakieś końce, jakieś początki, moi drodzy, yy, ale dużo harmonii w tym wszystkim. O, ja cię kręcę, dużo balansu. Tak szybko wyleciały, to je otworzę. Normalnie powinna być jedna karta, ale ewidentnie chcą dla Was wypaść dwie karty. To są takie karty, wiecie, rada, taka afirmacja może na ten miesiąc, tak to możecie traktować, więc zacznijmy od tej i tutaj mamy wizualizację moich najdzikszych marzeń. Wiem, że mam, przepraszam, znam moc moich myśli i ich wizualizowanie prowadzi mnie do życia moich takich najdzikszych marzeń, nie wiem, jak to przetłumaczyć, yy, najbardziej zwariowanych, najbardziej odważnych, o, odważnych, moi drodzy, marzeń. Więc ta karta zachęca do takiego właśnie procesu manifestacji, do y, takiego trochę prawa przyciągania, tak? Czyli że wasze myśli mają moc. To, na czym skupiacie uwagę, to, na czym skupiacie wasze myśli, y, jeśli dodacie oczywiście trochę uczucia, no to ma to szansę się zrealizować w waszym, że tak powiem, świecie, w waszej rzeczywistości, w waszym trzy D. Więc ta karta zachęca do tego, żeby się nie bać swoich pragnień, nie bać się swoich marzeń, wyciągnąć je, nawet te takie właśnie najdziksze i takie najbardziej, nie wiem, grube, nie chcę powiedzieć, tylko takie najodważniejsze, to jest chyba cały czas jednak to słowo, ta odwaga mi tutaj krąży. I ta karta pięknie, słuchajcie, się łączy z tymi pierwszyma, pierwszymi, pierwszymi dwoma, można tak powiedzieć, czyli z tą trójką pałeczek i z tym głupcem, tak, żeby się nie bać marzyć, żeby być odważnym, a sprawy przybiorą dobry obrót, a sprawy przybiorą dobry obrót, tak? Wasze marzenia się mają szansę spełnić, jeśli tylko wierzycie w siebie. I druga karta mówi o tym, że nie pozwolicie więcej złym doświadczeniom przejąć kontroli nad waszym sercem, nad waszymi emocjami. To jest czas, żeby odpuścić całą negatywność. Więc jeśli macie jakieś wątpliwości, jeśli coś was jeszcze tutaj w tej dziesiątce pałeczek szczególnie w jakiś sposób przygniata i czujecie, że to jest czas na odejście, to listopad jest dobrym miesiącem, żeby coś zmienić, żeby właśnie zaufać swoim marzeniom, zaufać swojej intuicji, wyjść naprzeciw, zacząć coś nowego, rzucić to, co stare, to, co wam nie służy, prawda? I odnajdziecie w tym wszystkim, słuchajcie, harmonię, odnajdziecie w tym wszystkim spełnienie, wyjdziecie z jakiejś takiej swojej skorupki, z takiej strefy komfortu, poczujecie dokładnie ozdrowienie, wasze relacje z rodziną będą dobre, będą spełnione, z waszym partnerem również. Trochę obowiązków, trochę pracy, ale to jest to, co koziorożce lubią, więc będzie się wam darzyć. Dobrostan do was idzie, moi drodzy, i dobrobyt. I tego wam życzę. Do zobaczenia w kolejnym wideo. Pozdrawiam ciepło. Trzymajcie się.